Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Izaka, przed wami kolejne spotkanie Emeritos Banditos w lidze S A Intermediate. Dziś na mapie The Inferno będziemy starali się odwrócić szale zwycięstwa, bo ostatnio na Inferno nie poszła. Dziś sprawdzimy sami. Forma, no może być w kratkę, bo przez ostatnie kilka dni mało było grania w C S A. To był działkowy weekend, potem była randka z Paulinką, potem troszkę choroba wzięła mnie i moją córkę, także wczoraj pauzowałem, nie grałem w Counter Strike'a, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj. Mam nadzieję, że Jarek Pasza będzie dzisiaj w fantastycznej formie, przed momentem trzydzieści fragów zakręcony na Mirażu. Do tego liczę tutaj na naszego trenera Grubego, bo...
Co to?
Wyjść basen.
Ogródek dwóch.
Co to? Próbuję kałaszka zabrać, wiesz? Może z banana jak się...
Pakę, pakę plantował! Nie, to jest...
No trzeba było z banana jechać.
Ja na, ja na defensie zostaję.
Drugi, drugi idzie.
Pod
Banan.
Leży.
Idę, idę.
Kurwa, dwóch, dwóch banan jest. Jeszcze jeden ma mało.
Nie leży.
Prawo miotła, miotła był.
Od respa może być celowany za wupą, uważaj, Pago.
Nie widzę go, on w smoku chyba jest, albo jest gdzieś blisko.
Co ja gram?
Nieważne.
Nożuję.
Ale ty, no weź A W P z ticketa.
Uh!
Gdzie ta łupa? Tutaj.
Mhm.
Ale, ale rądka ty.
Dzięki.
Ale tam w ogóle jeden siedział jeszcze.
Ja pierdolę.
<laughs>
Nie. Nie.